Końcówka starego roku i początek nowego to dla mnie jest zawsze okres, w którym staram się sumiennie podsumować lekcje zebrane w ciągu poprzednich 12 miesięcy i przede wszystkim poszukać też odpowiedzi na pytanie, co mogę zrobić, żeby nowy rok był jeszcze lepszy. No i nie inaczej było tym razem. Przez niemal 3 tygodnie notowałem w swoim dzienniku wszystkie przemyślenia, wszystkie pomysły, tak żeby swobodnie puścić wodze fantazji i wędrowałem sobie z tym wszystkim ze swoim psem Miśkiem po pięknych parkach krajobrazowych Dolnego Śląska. Tutaj widzicie zdjęcia z ruinami starego zamku Książ, ale spędziłem też mnóstwo czasu w Rudawach Janowickich, w okolicach Wąwozu Myśliwiskiego. Robiłem takie trasy po 15-25 km dziennie, bo tych kilka godzin wędrówki na świeżym powietrzu niemal każdego dnia bardzo pomaga mi zebrać myśli, wywietrzyć głowę ze zbędnych wątpliwości, no i też świetnie odpocząć od tej codziennej rutyny i pracy przy biurku. Jeśli czytaliście już nieodłączną, leżącą przy mnie zawsze tutaj finansową fortecę, a przede wszystkim zawarty w niej króciutki rozdział 15 zatytułowany Najważniejsza ze wszystkich klas aktywów, no to świetnie wiecie, że zdefiniowałem w swoim życiu 5 bardzo ważnych dla mnie obszarów, o które konsekwentnie staram się dbać. No i w kolejności od najważniejszego, dla osób, które jeszcze jakimś cudem tego nie wiedzą, są to odpowiednio miłość, rodzina, relacje, zdrowie i sprawność, sukces zawodowy, podróże i przygody, no i wreszcie finansowa wolność. W każdym z tych obszarów co roku definiuję sobie takie konkretne, mierzalne cele, które pragnę osiągnąć w ciągu kolejnych 12 miesięcy. No, oczywiście pomysłów na wspaniałe rzeczy, które warto zrobić, jest mnóstwo. Problemem nigdy nie jest brak pomysłów, tylko brak czasu na ich realizację i tutaj z pomocą przychodzi mi esencjalizm. Esencjalizm to jest podejście do życia zaczerpnięte z książki Grega McKeowna pod tytułem Esencjalista. O tej książce pisałem już w 2016 roku w artykule pod tytułem Jak robić mniej, ale osiągać więcej. Cała idea esencjalizmu opiera się na zasadzie mniej, ale lepiej. No, w skrócie polega to na skutecznym eliminowaniu z naszego życia wszystkiego, co trywialne, co zbędne, a co pochłania naszą energię i cenny czas. Ale to nie wystarczy. W esencjalizmie musimy pójść kilka kroków dalej i wyeliminować z naszej listy zadań również sprawy dobre, sprawy, które mają sens, ale musimy im niestety powiedzieć nie po to, no żeby zaoszczędzone zasoby przeznaczyć na robienie tego, co jest jeszcze ważniejsze. Dzięki temu zamiast milimetra postępu w każdym kierunku mamy szansę na zrobienie dużego postępu w tych najważniejszych dla nas obszarach życia.
Problem w tym, że poczucie obowiązku popycha nas do robienia i kontynuowania wielu rzeczy. No, tymczasem powinniśmy robić przede wszystkim te rzeczy, które sami świadomie wybierzemy, bo to my mamy ten wybór i tego wyboru nikt nie może nam odebrać. No ale tak jak wspomniałem, w pewnych sytuacjach oznacza to, że musimy poświęcić rzeczy dobre, aby dać sobie szansę na robienie jeszcze lepszych. No i właśnie to moje wielkie przywiązanie do esencjalizmu skłoniło mnie do odpuszczenia cotygodniowych wtorków z finansami, aby móc jeszcze lepsze materiały dla Was przygotowywać i dać sobie jeszcze większą szansę na realizację mojej misji dotarcia do 15 milionów Polaków. Moja praca, ten obszar, który pozwala mi zarabiać pieniądze, składa się z czterech podstawowych obszarów. Po pierwsze, z darmowych publikacji na blogu, na YouTubie i w podcaście, które mają za zadanie dotrzeć do jak największej grupy odbiorców i wciągnąć tych ludzi w naszą ideę mądrego, świadomego dbania o własne finanse. Po drugie, z projektów mających na celu stworzenie produktów takich jak Finansowa Forteca czy mój kurs online pod tytułem Kredyt Hipoteczny krok po kroku, czyli takich materiałów, które jeszcze bardziej szczegółowo i tak w sposób prowadzący za rękę pomagają w podejmowaniu decyzji o wielkich finansowych konsekwencjach, takich jak inwestowanie własnych pieniędzy, czy też finansowanie zakupu swojej wymarzonej nieruchomości. Trzeci obszar to są płatne współprace z licznymi firmami w dziedzinie edukacji finansowej, którym doradzam albo prowadzę szkolenia dla ich pracowników. No i wreszcie obszar ostatni to oczywiście czas poświęcany na inwestycje w ramach mojego portfela ofensywnego, o których pisałem Wam w Finansowej Fortecy, bo ten portfel długoterminowy nie wymaga więcej niż kilku godzin w kwartale. Te cztery obszary całkowicie pochłaniają mój czas i energię, no ale również uwagę mojego zespołu i z powodzeniem mógłbym kontynuować to dalej, gdyby nie ważny szczegół. No jeśli chcę dotrzeć do 15 milionów Polaków przed <laughs> własną emeryturą, no to muszę działać jeszcze mądrzej i jeszcze efektywniej. Dlatego właśnie w tym roku postanowiłem dokonać ostrych cięć w moim harmonogramie pracy, tak żeby uwolnić dodatkowe miejsce na inne działania. I tak, przede wszystkim drastycznie ograniczam płatne współpracę z firmami, co pozwoli mi odzyskać tak mniej więcej 8 godzin w każdym tygodniu. No i dodatkowo postanowiłem, że muszę odpuścić też wtorki z finansami, bo to uwolni dla mnie kolejnych 8 do 10 godzin w każdym tygodniu. Tyle mniej więcej czasu zajmowało mi przygotowanie na bieżąco wtorków z finansami.
Na co zamierzam przeznaczyć tak odzyskany czas? No oto obszary, o które planuję zadbać w tym roku. Pierwsza sprawa to jest YouTube. To jest kanał o ogromnym potencjale, który w ubiegłym roku zaowocował największym dopływem nowych osób na mój blog. I do tej pory wrzucałem na YouTube'a po prostu te filmy, które przygotowywałem dla Was na wtorek z finansami. Ich jakość była dobra, ale jednak przystosowana do takiego spotkania jak dziś, czyli do spotkania na żywo, a nie bezpośrednio na potrzeby odbiorców YouTube'a. Dlatego w 2021 roku postanowiłem powiększyć swoją wiedzę i umiejętności tak, aby zrobić 4, może 6 takich naprawdę dobrych filmów specjalnie pod YouTube. Chcę, aby były one takie jeszcze bardziej mięsiste, bogate wartościową dla odbiorców treść, no i krótsze niż nasze spotkania. Ponieważ jest to rzecz dla mnie nowa, no to muszę poświęcić jej więcej czasu, a to oczywiście wymusza mniejszą częstotliwość publikacji i odejście od dotychczasowego, tego cotygodniowego, intensywnego rytmu pracy. Co więcej, po tym naprawdę intensywnym dla nas 2020 roku chcę ściągnąć też z mojego zespołu presję wynikającą z regularnych publikacji i dać nam wszystkim nieco więcej oddechu, no ale też czasu na szlifowanie tych materiałów, które dla Was przygotowujemy. Nie oznacza to oczywiście, że w całym roku ukażą się tylko te 4 czy 6 filmów. Cały czas będę publikować oczywiście cykl Finansowa Forteca w praktyce, czyli ten cykl związany z inwestowaniem pieniędzy, bo wiem, że temat inwestowania jest dla Was bardzo ważny, o czym napisaliście w ankiecie zamieszczonej na blogu. Cały czas będą też robione rankingi kredytów hipotecznych. Ukaże się kilka artykułów i podcastów poświęconych fundamentom dbania o własne finanse. No i oczywiście zaproszę też do rozmowy kilku ciekawych gości, a jesienią planuję zrobić też taki rozbudowany ranking IKE i IKZE. Z ogromną uwagą zapoznałem się z propozycjami publikacji, którymi podzieliliście się ze mną w dostępnej na blogu ankiecie i one będą przygotowywane, ale będę tych publikacji tworzył mniej i bez presji czasu, że dokładnie we wtorek o 19:30 musi pojawić się ta publikacja. Słuchajcie, marzy mi się z tym YouTube'em, żeby w tym roku stworzyć takie na przykład 4 filmy, które w ciągu 30 dni od publikacji przyciągną 300 tysięcy widzów. Wiem, że jeśli znajdę sposób na robienie takich materiałów, to bardzo znacząco zwiększą się moje zasięgi, a tym samym dotrę do osób, które nigdy nie słyszały o FBO. Poza rozwijaniem tematów inwestycyjnych, Pierwszą połowę roku poświęcę też moim produktom dotyczącym kredytów hipotecznych. Po pierwsze, odświeżę kurs online pod tytułem Kredyt hipoteczny krok po kroku. Kurs, którego w ciągu 3 lat skorzystało blisko 2000 osób, zaoszczędzając od 5 do kilkudziesięciu tysięcy złotych na zaciągniętym kredycie. No, zakup nieruchomości to jest jedna z ważniejszych decyzji finansowych podejmowanych przez nas w czasie życia, bo mówimy tu o kilkuset tysiącach złotych zobowiązania zaciągniętego na kilkadziesiąt lat. I błędne decyzje mogą doprowadzić do sytuacji, w której sen o własnym mieszkaniu zamieni się w taki koszmar z komornikiem na karku. Dlatego udostępnię wszystkim kursantom drugą, odnowioną edycję kursu wraz z ulepszonym kalkulatorem. Ale to nie wszystko w temacie kredytu hipotecznego, bo w każdym pierwszym roboczym dniu miesiąca wspólnie z Sebastianem Bilskim publikujemy na blogu ranking kredytów hipotecznych, który w przejrzysty sposób dostarcza bardzo rozbudowanych informacji o ofertach hipotecznych kilkunastu ogólnopolskich banków. W dodatku każda osoba, która kontaktuje się z Sebastianem, otrzymuje za darmo swój własny, spersonalizowany, dostosowany do indywidualnej sytuacji ranking, pozwalający wygodnie i szybko porównać oferty banków. Słuchajcie, w Polsce w każdym roku około 200 tysięcy osób zaciąga kredyty hipoteczne, no i pewnie w 2020 uzbiera się z tego kwota około 60 miliardów złotych. Brak wiedzy na temat działania kredytu hipotecznego powoduje, że bardzo wiele z tych osób zaciąga te zobowiązania w sposób bezmyślny. No i niepotrzebnie ponoszą liczne dodatkowe koszty. Dlatego widzę ogromny potencjał w rozwoju tej tematyki i marzy mi się to, aby za kilka lat każda zaciągająca kredyt hipoteczny osoba wiedziała o kursie, miała szansę z niego skorzystać i wiedziała też o naszym wsparciu i mogła w ten sposób zaoszczędzić sporo pieniędzy zaciągając kredyt. Właśnie dlatego, począwszy od drugiego kwartału, spora część materiałów dotyczyć będzie właśnie kredytów hipotecznych oraz nieco szerzej inwestowania w nieruchomości. No oczywiście Finansowa Forteca to jest to moje najmłodsze dziecko, o którym większość Polaków rozpoczynających inwestowanie wciąż jeszcze niestety nie wie. Dlatego dużo wysiłku muszę włożyć w tworzenie treści edukacyjnych związanych z inwestowaniem oraz w promocję Finansowej Fortecy. Jak dotąd książka dotarła do blisko 31 tysięcy czytelników i to przerosło moje najśmielsze oczekiwania, ale rozbudziło też apetyt na więcej. Dlatego chcę dołożyć wielu starań, żeby ten wynik istotnie poprawić. Dzięki licznym wiadomościom od osób, które już przeczytały Finansową Fortecę, wiem, że ta książka pomaga w bardzo skutecznym przygotowaniu się do inwestowania. Pomogła już wielu z Was uniknąć licznych inwestycyjnych pułapek.
Przeglądając jednak takie publikacje i statystyki mówiące o tym, jak inwestują dzisiaj Polacy, wow, widzę setki tysięcy osób, które nie mają pojęcia, co robią ze swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi. Muszę więc znaleźć sposób, żeby do nich dotrzeć i pomóc im zrozumieć, na czym polega świadome i skuteczne inwestowanie, stąd sporo energii pójdzie również w finansową fortecę. Kolejny punkt na liście moich tegorocznych zawodowych priorytetów to dalsze powiększenie zespołu. Chciałbym, aby w tym roku dołączyły do nas jeszcze dwie osoby. Po pierwsze specjalista od mediów społecznościowych i po drugie wirtualny asystent, czyli jak mówią Amerykanie VA. I starając się dotrzeć z moimi treściami do możliwie szerokiego grona odbiorców, korzystam z Facebooka, ale także z Twittera, LinkedIna, Instagrama i bardzo zależy mi, aby użytkownicy tych kanałów otrzymywali jeszcze lepiej przygotowane treści. Treści jeszcze lepszej jakości niż do tej pory. No a to zadanie wymaga solidnej, przemyślanej, takiej mrówczej pracy, na którą zwyczajnie brakuje nam zasobów. Dlatego chcę mieć w zespole osobę, która przygotuje, wdroży w życie odpowiednią dla nas strategię komunikacji w tych kanałach, a ja będę mógł bardziej skupić się na takiej bezpośredniej relacji z wami, na odpowiedzi na komentarze, czyli na te takie osobiste reakcje, a nie zastanawiać się, co opublikować na Instagramie w dniu jutrzejszym. Ta druga osoba, czyli wirtualny asystent lub asystentka, będzie mieć za zadanie przejęcie ode mnie oraz od reszty zespołu wielu ważnych, no ale takich rutynowych zadań. I dzięki temu jeszcze sprawniej będziemy mogli realizować nasze projekty. Więc jeśli znacie kogoś, kto mógłby być zainteresowany taką współpracą, to z końcem tego tygodnia lub najpóźniej na początku przyszłego tygodnia ruszymy z oficjalną rekrutacją. Na blogu pojawi się szczegółowy artykuł tłumaczący krok po kroku, kogo szukamy, no i jak można do nas dołączyć. No i wreszcie ostatni i największy pod względem pracochłonności projekt to moja kolejna książka. Tematem, który tym razem wezmę na warsztat, będzie, uwaga, zwiększanie zarobków. Często powtarzam, że bogacenie się wymaga wprawdzie wysiłku, ale nie jest czymś bardzo trudnym i w mojej ocenie każda osoba trzymająca się konsekwentnie prostych i opartych na zdrowym rozsądku zasad jest w stanie osiągnąć taki poziom zamożności, który ją interesuje. Dla jednych będzie to brak długów i odłożona poduszka bezpieczeństwa, dla innych odłożonych kilkaset tysięcy złotych na emeryturę, a jeszcze inne osoby poczują się finansowo wolne, akumulując majątek wart kilka milionów złotych. I bez względu na to, jak wysoko zawieszamy sobie poprzeczkę, osiągnięcie naszego celu opierać się będzie na tych trzech filarach, które nazywam tak trochę z amerykańska trzema filarami bogacenia się.
Filar pierwszy to świadome kontrolowanie wydatków, filar drugi to systematyczne zwiększanie zarobków, no i filar trzeci to inwestowanie nadwyżek. Moja pierwsza książka, Jak zadbać o własne finanse, koncentruje się przede wszystkim na pierwszym filarze i na takim właściwym podejściu do pieniędzy. Finansowa Forteca odpowiada na pytanie, jak inwestować skutecznie i mieć święty spokój. Dotyczy zatem trzeciego filaru. No, nie da się jednak ukryć, że najważniejszym, najpotężniejszym narzędziem wspomagającym nasze bogacenie się jest umiejętność zarabiania większych pieniędzy. I jak każdej życiowej umiejętności, tej sztuki również da się nauczyć. Właśnie dlatego już zbieram materiały naukowe, literaturę oraz kontakty do specjalistów zajmujących się tematem zwiększania zarobków, aby najpóźniej w maju rozpocząć pracę nad taką właśnie pozycją. Chcę, żeby podobnie jak to miało miejsce z Finansową Fortecą, powstała z tego kompleksowa, oparta na naukowych badaniach oraz na sprawdzonych metodach pozycja, dzięki której, mam nadzieję, kolejne tysiące moich czytelników zdobędą wiedzę i narzędzia pomagające im w takim spokojnym i skutecznym budowaniu swojego bezpieczeństwa finansowego. I to są właśnie moje cele zawodowe na 2021 rok, te, na których będę się koncentrować w kolejnych 12 miesiącach. Zostawiam zatem współpracę komercyjną, aby w pełni skupić się na własnych projektach. Odchodzę też od publikacji w każdym tygodniu, tak żeby dać sobie więcej swobody i czasu na dopracowanie i doszlifowanie tworzonych materiałów. Ale pod żadnym pozorem nie ustaję w realizacji mojej misji, czyli misji dotarcia do 15 milionów Polaków. Wierzę głęboko, że jeśli osiągnę te cele, dotrę do kolejnych, może nawet setek tysięcy osób w tym roku, co w następnych latach pomoże mi powiększać zespół, działać na coraz większą skalę i zbliżać się w ten sposób krok po kroku do realizacji tej misji. A ja trzymam z całej siły kciuki za powodzenie waszych planów i życzę wam, żeby to był wspaniały, cudowny, radosny rok, taki pełen szczęścia, pełen spełnionych marzeń. No i żebyśmy, jak w grudniu będziemy podliczać i odhaczać sobie, co udało nam się zrobić, to sami siebie zadziwili tym, jak wiele daliśmy radę zrobić. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.